Witam. Aby uzyskać zadowalającej jakości wydruki z, ze środowiska graficznego systemu GEO-INFO pięć Mapa, należy ustawić odpowiednie opcje związane z wydrukiem. Zacznijmy najpierw od sprawdzenia, jak będzie nasz wydruk wyglądał, gdybyśmy w tej chwili chcieli go uzyskać. Najprostszą metodą jest sięgnięcie do menu Pliki i wybranie pozycji Kreśl. Okno dialogowe, które służy do kreślenia map w systemie GEO-INFO pięć Mapa, zawiera między innymi klawisz Podgląd znajdujący się w lewej dolnej części tego okna. Jeżeli użyjemy klawisza Podgląd, uzyskamy obraz, który odpowiada dokładnie temu, co uzyskalibyśmy na papierze w wyniku skierowania wydruku bezpośrednio na urządzenie drukujące bądź kreślące. Przyjrzyjmy się przez moment temu wydrukowi. Jak widzimy, wydruk został przygotowany w konwencji kolorowej, barwnej. Widzimy również, że niektóre fragmenty tego rysunku, wbrew naszym oczekiwaniom, nie mają zastosowanych odpowiednich szerokości linii. Przykładem jest kształt tego oto budynku. Jego obrys nie został wyróżniony szeroką linią zgodnie z instrukcją geodezyjną. Widzimy więc, że prawdopodobnie system został źle skonfigurowany, a więc wydruki, które byśmy w wyniku wykonania takiej, tej operacji otrzymali, byłyby również nieprawidłowe. Wracamy do okienka konfiguracyjnego, klikając czerwony znaczek z X-em, po to, by przyjrzeć się dokładnie parametrom, które mamy tutaj do dyspozycji. W początkowej fazie okno do wydruków ma ukryte opcje, z których chcemy skorzystać. Aby te opcje zostały ujawnione, musimy sięgnąć do klawisza znajdującego się w prawej dolnej części okna, oznaczonego strzałką. Po rozwinięciu dodatkowych opcji możemy ustawić te parametry, które odpowiadają za odpowiednią jakość wydruku. Po pierwsze, musimy zaznaczyć opcję Drukuj ze stylem wydruku. Ta opcja odpowiada za to, że będziemy w stanie uzyskać między innymi odpowiednie szerokości linii oraz odpowiednie odwzorowanie kolorów. Zaznaczamy Drukuj ze stylami wydruku. W wyniku tego zaznaczenia system domyślnie zaznaczył opcję Drukuj szerokość linii, która odpowiada między innymi za to, żeby granice budynku były wyróżnione odpowiednią szerokością. Jeśli teraz sprawdzimy, jak wygląda podgląd naszego wydruku, używając klawisza Podgląd, Przekonamy się, że między innymi obrys tego oto budynku został wyróżniony szeroką, czy też innymi słowy grubszą linią. Ale nadal wydruk jest w trybie kolorowym, a więc niezgodny z naszymi oczekiwaniami, jako że chcielibyśmy uzyskać wydruk czarno-biały. Sięgamy ponownie do okienka konfiguracyjnego i tym razem kierujemy naszą uwagę na górną część po prawej stronie tego okienka. Tu znajduje się lista stylów wydruku. Rozwijamy listę i odnajdujemy styl, który najbardziej odpowiada naszym oczekiwaniom. W tym przypadku będzie to styl monochrom. Ten styl odpowiada za odwzorowanie barwnej mapy na wydruk czarno-biały. Potwierdzamy klawiszem tak pytanie o zastosowanie stylu wydruku do wszystkich arkuszy i ponownie sięgamy do klawisza podgląd. Jak widać, efekt jest zgodny z naszymi oczekiwaniami. Mamy już wydruk w konwencji czarno-białej, mamy odpowiednie szerokości linii, ale mamy jeszcze jeden niepożądany efekt. Zwróćmy uwagę na symbol studzienki. Jest on w pełni zakreślony na czarno, niezgodnie z instrukcją. Takie działanie systemu wynika z tego, że nie ustawiliśmy jeszcze jednego bardzo istotnego parametru związanego z odwzorowaniem kolorów na wydruku. Sięgamy ponownie do górnej prawej części okienka do przygotowania wydruku. Użyjemy klawisza pod nazwą Edycja po to, by dokonać edycji stylu wydruku monochrom. W oknie dialogowym, które zostało otwarte w wyniku sięgnięcia do klawisza Edycja, odszukujemy na liście kolorów ostatnią pozycję. Jest to kolor dwieście pięćdziesiąt pięć. Jest to właśnie kolor wypełnienia między innymi symbolu studzienki, punktu osnowy geodezyjnej i wielu, wielu innych symboli stosowanych w systemie GEO-INFO pięć Mapy. Zaznaczamy kolor dwieście pięćdziesiąt pięć i ustawiamy parametr intensywność na wartość jeden. Jest to najmniejsza dopuszczalna wartość dla systemu. Potwierdzamy klawiszem zapisz i zamknij i ponownie sięgamy do podglądu mapy. Jak widać, mamy w tej chwili odpowiednią kompozycję mapy, a więc wydruk w konwencji czarno-białej, odpowiednie grubości linii, a także brak wypełnień symboli, to znaczy prawidłowe kreślenie symboli między innymi studzienek. Tym samym przygotowaliśmy system do wykonania wydruku. Należy pamiętać o tym, aby opisane czynności związane z konfiguracją stylu wydruku wykonać na każdym stanowisku graficznym systemu GEO-INFO pięć Mapa. Dziękuję.